Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Prison Life, czyli to oznacza, że będziemy uciekać z więzienia. Dobra, ja jestem bardzo dobry w tą grę i pokażę wam, jak szybko uciec z tej gry.
Taktyka numer jeden, krok pierwszy.
Tutaj jest yard. Krok drugi. Idziecie tutaj. Tu jest dużo policjantów, ale tutaj zawsze się respi młotek i można go wziąć. Ale ja go teraz nie wezmę. To to jest za... I wiecie co idziecie kolejnego idziecie? No idziecie, ale jesteś fajni, że ma takiego fajnego skina, no fajnie, fajnie, hi, hi, hello. I to jest krok trzeci. Idziecie do celi, idziecie tutaj. I niszczysz, po prostu walisz w ten kibel. Walisz, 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 ale mocno.
Ja piję kolę, ty pijesz kolę, ja piję kolę, o, on pije kolę, ja piję kolę, wy pijecie kolę, ja piję kolę, razem pijemy kolę.
Dobrze. Dobra, teraz uciekacie. Teraz krok czwarty. Uciekacie kanalizacjami. Mm, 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 mm.
Butelka, kola, idziemy do żabki.
I teraz uważajcie, bo tutaj mogą być policjanci.
Tymek stoi, ale nie boję się, bo ja to sól, wiem tak, kolowe tuli.
Nie ma policjantów, patrzycie i biegniecie. Najlepiej jak pójdziecie sobie do tej drabiny, bo jest najbliżej po prostu i, i od razu jak ten, jak po prostu zejdziecie z drabiny i skoczycie, to od razu resetujecie się, patrz, tak?
Chodź tu, Tymku, zaraz rozwalę cię. O, kiedy wchodzę do domu, moje oczy widzą blask.
Wchodzisz, idziesz, jak się pokaże taki napis, taki, to oznacza, że uciekłeś i możesz proszę się zresetować.
Bardzo dużą kolę. Lubię kolę i Pepsi też. Ja piję kolę.
Ty pijesz kole.
Ja piję kolę.
No i teraz już jesteś kryminalem, kryminalistą.
Ja piję kolę, wy pijecie kolę. Ja piję kolę, razem pijemy kolę.
To była taktyka pierwsza, jak uciec z więzienia.
Jeśli chcesz pić dużą kolę, musisz pić przed ciebie. Pamiętaj, że kola
Teraz pokażę wam taktykę numer dwa.
mała robi za wiele.
Taktyka numer dwa.
Wszystko
Idziecie tutaj pod drzwi, czekacie jak otworzą policjanci.
Ciągle pij.
Tam się dużo dzieje. Właśnie próbują być... Oni otwierają, idziecie, idziesz po pistolety, bierzesz, wyle, zabijasz tych, bierzesz kartę i uciekasz.
O,
To jest taktyka numer dwa.
moje oczy widzą blask.
Mam bardzo
Uciekasz szybko, uciekasz. Tu jest jakiś typ, bo też ucieka.
Lubię kolę i Pepsi.
To jest taktyka numer dwa. Bardzo szybko mi wyszła.
Pijesz kolę.
Mogę wam, mogę wam pokazać najlepsze akcje tutaj się stały, ale ja nawet nic tu chyba nie zrobiłem.
O, on pije kolę. Wy pijecie kolę.
Mogły być, oni otwierają, idziecie, idziesz po pistolety,
Razem pijemy kolę. Kiedy wchodzę na komputer, moje oczy widzą blask.
bierzesz, wyle, zabijasz tych, bierzesz kartę i ktoś zabił policjanta. Ktoś zabił policjanta i wyleciała z niego karty i ja wziąłem. To jest taktyka numer dwa.
Lubię kolę i Pepsi tos.
Po prostu idę strzelać policjantów.
Kiedy wchodzę na komputer, moje oczy widzą blask. Lubię kolę i Pepsi tos. Piję kolę.
Widzicie, jak to się robi?
Dziękuję widzowie za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.